Nie może nami decydować PESEL, nie może nami decydować metryka, bo dlatego, że my możemy przestawiać nasz mózg. Możemy go przestawić. Seniorzy?
Górą!
A jacy?
No jak aktywni, pogodni, weseli.
Rad- radośni, czynni? No, a jacy jeszcze będą i jacy powinni być? Powie wam Wojtek.
I Wika.
No właśnie, zapraszamy do stołu.
Zapraszamy.
Zdrowy senior, zadowolony senior, optymistyczny to również naje.
Bierzmy się do roboty. Najedzony. Tak jest.
A jeżeli najedzony, dzisiaj robimy sałatkę.
To co dzisiaj robimy?
Zdrowa, dietetyczna, mało kaloryczna, nie będzie brzuszka. No, to kroimy. Popatrz, jakie wielkie znaczenie ma w ogóle jedzenie na nasz stan w ogóle psychiczny, na stan samopoczucia. To jednocześnie daje nam zdrowie, a zdrowie daje nam możliwość aktywności.
No więc o to właśnie chodzi, bo też trudno tak oczywiście zasiąść tylko i tylko jeść i jeść, nie ruszać się od stołu, bo trzeba oczywiście mieć różne pomysły, plany, realizować swoje marzenia i właściwie dopiero wtedy człowiek może być spełniony i zadowolony.
Aktywność. Bo my kochamy to życie. My kochamy aktywność. Co to daje człowiekowi, że on się będzie bez przerwy zamartwiał? Powiedz mi. Przecież nie wróci to, co już utracił.
Nie, no ale właśnie trzeba się cieszyć każdą chwilą, bo to rozpamiętywanie czasami, to, to, to dzielenie włosa na czworo, no jest, jest, jest strasznie destrukcyjne i właściwie człowieka...
Nie wróci młodość. Tak jest. Tak. I bez, bez sensu. Ludzie nie zdają sobie sprawy z jednej rzeczy, że robienie dla kogoś, dla kogoś coś dobrego buduje naszą, naszą radość.
Raz, że człowiek się czuje lepiej, poza tym to zawsze wraca, więc wydaje się, że to jest ta recepta na y, długie, szczęśliwe, pogodne życie.
Tak. Życie.
Jak ktoś już jako młody człowiek jest taki wiecznie niezadowolony, wiecznie skrzywiony, wiecznie złośliwy, to mu to niestety na starość zostaje.
Może być, dobra.
Także walczmy absolutnie z tym, żeby, żeby być dla innych yy, życzliwym, serdecznym, pogodnym. I...
A więc serdecznym, życzliwym, pogodnym to trzeba teraz zrobić soczek.
O!
I w ten oto sposób zaserwowaliśmy sobie kolejną miłą chwilę w życiu.
To jak widać, seniorzy górą. Seniorzy górą, ale seniorzy jacy?
Życzliwi, serdeczni, pogodni.
Wspaniali, radośni.
Jednym słowem, wszystkiego najlepszego. Seniorzy górą!
Górą! Seniorzy górą i kropka!
Zapraszamy zatem wszystkich na parady seniorów.
Na paradę seniorów pokażmy młodym, że życie jest piękne, a dojrzewanie jest też piękne. A więc wspaniali, dojrzali, na paradzie się spotykamy.
A kogo nominujemy na następne spotkanie?
Nominujemy przedstawiciela ze schroniska psów bezdomnych, zwierząt bezdomnych, ażeby pomóc w adopcji zwierzaczków. One pomagają przetrwać samotność oraz trudne chwile w życiu. Adoptujmy, pomóżmy im przeżyć.